Z drogi precz, idę ja światła włączyć. Czuję dziś tak jak nikt przypływ mocy. Patrzcie, bo kradnę show.
Cześć! Cześć! Jak wiadomo, jest styczeń, a w styczniu babcia i dziadek obchodzą swoje święta.
Iha!
21 mamy
Dzień babci!
a 22
Dzień dziadka!
Babcia i dziadek to taka fajna instytucja.
Instytucja chyba chciałaś powiedzieć.
No, przepraszam. Przejęzyczyłam się. Oj. Która zawsze zaopiekuje się swoimi wnukami. Zabiorą nas na sanki, pomogą z lekcjami i zawsze kochają i rozpieszczają.
Tak jest. Niestety, czasem tak bywa, że to dziadkowie chorują i trzeba się nimi zaopiekować, pomóc im. Tak, no niestety, czasem tak bywa.
A moja babcia piecze najwspanialsze serniki na świecie.
A dziadek uprawia najlepsze pomidorki na świecie. I marchewki, iha!
No i ogórki. I za to, że są tacy super, mamy dla nich niespodziankę. To zacznijmy od niespodzianki dla babci. Dla babci mamy taką giga poduchę z dedykacją, żeby babcia mogła sobie wygodnie oglądać seriale. Nie śpij! Nie śpij na vlogu.
O, przepraszam.
A dla dziadka...
Tu, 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 tu.
Dla dziadka mamy taki oto super kubek, również z dedykacją.
Kubek. Przeczytać? Au.
A umiesz?
No.
No to
Wspaniale mieć takiego dziadka jak ty. Żeby dziadziuś mógł sobie zaparzyć herbatkę do krzyżówek.
Na przykład. Iha!
Ja! Uwaga, bo zbijemy.
No właśnie. A wy macie jakieś prezenty dla swoich dziadków i babć? Pamiętacie o nich?
Ja mam. <laughs>
Nie zapomnijcie, bo dziadkowie zawsze o nas pamiętają, więc warto pamiętać i o nich. To by było chyba na tyle. Podzielcie się.
Ej, ale miałyśmy jeszcze pogadać. Taki był jakiś tam plan.
Muszę iść zrobić laurkę.
Aha, no właśnie. Pochwalcie się w komentarzach, co wy macie dla swoich dziadków.
I babć.
Tak, i babci.
Jakie szykujecie niespodzianki, prezenty i w ogóle. To by było na tyle. Pa, pa!
No. Pa, miłego dzionka, chociaż on już się kończy.